Siemano, hola mi amigos. Witajcie, ja jestem Dragi, a to jest South Park, Kijek Prawdy. Myślę, że dowiedzieliście się, w co będziemy grali już po wstępie, po tych pierwszych czterech prostokącikach. No, oraz po tej typowej dla tej gry muzyczce. A więc zaczynajmy. Gra jest, powiem wam z tego co patrzyłem, już zarąbista. W jej tworzeniu pomógł Trey Parker i Matt Stone, czyli oryginalni twórcy South Parku. Pisali scenariusz i rysowali.
Deep in the lands of Zaron, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked Drow Elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the Drow Elves can manipulate his mind and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe.
To czas stworzyć swoją postać. Mamy tutaj takiego białaska, takiego nigaska, takiego, właśnie takiego, takiego i New Jersey. Oczywiście bierzemy z New Jersey. Nie wiem, czy wy widzicie, ale tutaj ja mam takie plamki na monitorze. Nie wiem, czy tylko ja, czy wy też będziecie mieli. Dobra, teraz fryzurka. Może taka? Nie, nie chcemy Żydka i rudego. Taka? Nie, Rastamena też nie. Emo nie. Czy to był Elvis? No nie, Elvis to nie był. Lizusek, Kyla, Banka. Czy no kucyka? Dobra, nawet nie patrzę na to. Dobra, weźmy afro. I pomalujmy jeden różowy grzebień temu dajmy. Tak, to będzie genialne. Teraz ubranko. Poeta. Nie.
Taki ktoś. W ogóle fajne mają tą, co? Maskotkę, krowę. Kujonka nie, dresika nie. Jakiegoś metala czy panka nie. O! To jest ubranie dla nas. Dalej. Nie chcemy mieć takiej dziwnej twarzy. Pobici też nie będziemy, bo jesteśmy koksami. Twarzy w gównie też nie chcemy. Nawet takim małym. Będziemy jak z jakiegoś Skyrima. O, ale się mnie siatka dziewczyna. Dobra, nieważne. Weźmy sobie taką bliznę jak ze Skyrima. Bryli nie chcemy. Może przeciwsłoneczne? No, tak wiecie, szponersko, nie? Nie, dobra, może jednak nie. Koniec. Patrzcie na te profesjonalne animacje. Spaghetti. Tak, takie, to jest tak jak myślicie. To jest nasz dom. Bezimiennego.
Well, I think that's everything.
We did it, hun. We're really moved in.
Brawo! Brawo!
It's a new beginning for us. Things are finally going to be good.
Do you really think it will be better for him?
Koleżanka mu pomoże.
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing.
Rodzice chyba o czymś wiedzą, o czym on i my nie wiemy.
Sweetie? Hun, you all dressed?
Nie. Fapie.
Hey, champ, how do you like your new room?
Jakoś podejrzanie stoi, no nie?
I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember.
No jak zwykle bezimienny się nie odzywa.
He doesn't remember at all.
That's good he doesn't remember.
Sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends?
Right, get outside and play, son, like normal kids.
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark.
Yeah, we love you too.
O tak. Zobaczmy, co my tu mamy. Nie, nic. Jak widzicie, to jest nasz pokój. No patrzcie, jak wygląda mięsko z profilu. Po prostu genialnie. O tak, kaseczka. Dobra, wyjdźmy stąd może. Bedroom, bedroom, toys. O, tu widzę, że coś mamy. No, niestety. Mam nadzieję, że ten materiał będzie lepszy niż poprzedni, bo przyznam się, że poprzedni był dość słaby. Może dlatego, że no byłem chory i to był mój pierwszy, tak? No i powiem wam szczerze, że zdecydowanie nie było tam widać mnie. Bo powiem wam, że jestem mocno porąbany. Jak już widzicie, możemy używać wszystkiego tego, co świeci się tak na złoto. Swoją drogą, czemu my się kąpimy w ubraniu? The fuck? Dobra, nieważne. Wykręćmy wodę. Albo nie, będziemy hipsterami takimi złymi.
Tak, to jest to, co myślicie. Czas się zesrać. Pa! Jest! Udało się! Powiem wam, że robię to już któryś raz z rzędu, bo już piąty chyba raz to nagrywam. Bo za każdym razem coś się działo. No i chwila. Czy my wzięliśmy Bobę? Serio? Serio? Trey, Matt, naprawdę? Naprawdę? Dobra, idziemy dalej. Ach, jak opadłem ten grzebień. Chwila. Czy wy to widzicie? Czy oni muszą mieć cały karton na gacie? I oni ich mają. Dobra, teraz kuchnia. Tum, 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 tum. Bierzemy wszystko. Bierzemy wszystko jak leci. Będziemy bogaci. A teraz patrz, no.
Go on outside, sweetie.
I teraz patrzcie, co zrobimy.
Go look around the neighborhood.
A, she like it.
No, no.
Oh yeah, she like it. Teraz szybko, szybko, szybko idziemy, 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 idziemy. Tam nie poszliśmy, bo tam jest ojciec, a jego nie lubimy. Nie, nie lubimy. Szybciej, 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 tu może zdążymy? O, udało się. O, peruka. What the fuck? Co to za peruka? Nie, tego nie chcemy. Ale już to wyglądamy, ale nie. O, mamy miksturę leczenia. Ha, nie zdążył nas. Ej, zobaczcie na tą kurę. Ale fajna. Dziennik zadań. A więc otwierałem. Ale fajnie wygląda to w ogóle, nie? Dobra, teraz tu salt. Zniszczmy to. Tak, tak swoją drogą bardzo dobrze widzicie. Możemy to pierdzieć. I to jest atak. A tam jest jakaś torba. Weźmy, zobaczmy. Chyba nie mogę tego na razie rozwalić. A może to? To się tak fajnie świeci. No niestety nie. Ale za to na pewno uda nam się podpalić pierdem to coś. Tą stertę drewna. No. No. No niestety się nie udało. Ale następnym razem na pewno nam się uda. Tu, o, skrzyneczkę. O, tą perukę sobie założymy. Pum. Wyglądamy jak ziomy. No, co na to powiecie surferzy? Czy nie uważacie, że ten bałwan się jakoś tak dziwnie patrzy? Pozbądźmy się go. Rozpuszczę cię! O! Ej, patrzcie, jaki fajny coś.
You shall die by my warhammer, Drow Elf! I banish thee to the forest realm! That way I banish you first. Ha-ha! You can't hold out much longer! Help! Somebody! I can't hold out much longer!
<laughs> Nie ma to jak szczerość.
Help! Hey, no fair! That's cheating! I'm gonna tell my mom! Thanks, kid.
Nie ma to jak kiedy się przegra powiedzieć, że się oszukiwałem.
I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends.
Powiedzcie mi, czemu Butters jest miłosierny, skoro jest chyba największym lamusem w całym South Parku?
Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival.
The fuck?
The wizard lives this way, in the greenhouse, over there. Hey, where are you from?
Idziemy zobaczyć domek.
Where'd you live before moving here?
O, patrzcie, możemy biegać.
You like Colorado?
Juuu. Kupa Keep. To jest to.
Why are you wearing your hat?
Już nie lubię Buttersa, ale klasę ma fajną.
All hail the Grand Wizard!
So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom.
Ale mi się podoba ten kurczak, a wam? Genialny jest po prostu.
Oh, who's your new friend, Eric?
Ukradnij miejsce, wy na to.
Shut up, Mom. Not now.
<laughs> Nie ma tak szczerość Cartmana. O, mamy za to klucz do jego garażu.
Don't talk to her. She's not part of the game.
O, nie wolno jej, o. Aha, jesteśmy źli. Dobra, daj mi jej poglądać. I tak jest głupia. Emo, głupi emo, zabiłbym go.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior.
Czemu ma nożyczki?
Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes.
Ma dziwny język.
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now.
Transwestyta. Ej, co to jest za... Widzieliście tego misia w prawym dolnym rogu? What the fuck?
You may have heard of my deeds at the Battle of Stark's Pond.
Mam przyjaciela. O, widzieliście, tam mówi coś o Starku. A swoją drogą teraz oglądam grę o Tron. Polecam, zarąbista rzecz.
Be careful, the Rock of Insanity holds mysterious powers.
O, to kamień szaleństwa. Myślałem, że zarąbistości.
Okay, you're insane now. If you want to be healed, you must gaze at the rock again.
Spoko. Basen wizji. A czemu nie mogę spojrzeć? No niestety. Żonkil. Zniszcz... O, możemy go wziąć. O, źle do niej robimy.
<laughs> Maybe you have diabetes.
O, patrzcie.
Shit. Please stop.
No i cicho bądź. A Kenny mu się podobało takie pierdzenie. Pogadajmy z tobą, lamusie.
My loyalty is as incurable as my diabetes.
Patrzcie, tam takie... O, tak jakby nas uwielbiał czy coś. Typowy Kenny. Będziemy mieli dziewczynę. A co to jest?
The Wizard Stump. Perhaps one day I will show you what it does.
Czarodziejski pieniek.
Ah, you have located the training area where our massive army learns to fight.
Dobra, bam, bam, bam. Patrzcie na te kombinacje ruchów.
What do you want, a medal? Good point.
Bardzo piękne, nie?
Nice.
No i już może, dobra. Czas iść do Clyde'a. O, jednak nie.
That's the line the Grand Wizard gave me.
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
Co to za RPG, że trzeba im nie wpisywać? No dobra, no to czas pisać dragi.
You entered Douchebag, is that correct?
Dekiel, porąbało cię, Deklu?
Are you sure you want to keep the name Douchebag?
Nie?
Very well, Douchebag. You will now choose a class. Fighter, mage, thief, or Jew.
Nie jestem Deklem. Ło, ale wojownik wygląda jak z jakiejś mangi, czy nie wiem, właśnie. <laughs> To wygląda fajniej.
A mage is like a wizard, only not as cool.
Wydaje mi się, że Cartman jest czarodziejem i to chyba dlatego.
You look sneaky enough to be a thief.
Fajny kaptur, nie? O, to będzie mega klasa, patrzcie!
A Jew from New Jersey. So you're basically Kyle's mom, cool. You look sneak Jew, huh? So I get a Jew from New Jersey. So you're basically Kyle's mom, cool.
Jesteśmy matką Kaja, tak! Ej, ale mamy fajne pierścienie. Ale niestety weźmiemy magę.
A mage is like a wizard, only not as cool.
Tak.
We welcome to our kingdom, Douchebag the Mage.
Hooray!
Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Po broń.
Hey, where the hell you... Would you like to see my wares, weary traveler?
Możesz mi pokazać.
Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2.
Bronie. Magiczna różdżka.
Ah, a lovely purchase.
Mamy coś jeszcze? Nie możemy, nie możemy. O, lans, to będzie coś mega. O, nie możemy. Peruka złej Irenki. <laughs> Zaczes Cartmana. Cartman ma włosy? Naklejka z błyskawicą, zapalona zapałka. O tak, pamiętam, kiedyś były włosy Cartmana.
But don't let it bother you that there's a game to
Inwentory. I jak inwentory. A tu co? Tu, tu. Tu, tu. Tu. O, ale fajne, załóżmy. Teraz wyglądamy jak boss. Dobra, idziemy.
be played. Ah, you have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass.
Musimy skopać Clyde'owi dupsko.
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn. That's lame. No, Clyde, it's like olden times.
Ty jesteś lamerem.
You have to wait your turn, like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
Tak swoją drogą, jak sobie myślę, to nasi rodzice nas chyba nie lubią. Jak myślicie? Bo tak nie za bardzo wyglądali, szczególnie tata. Czu!
Oh!
Czu! Ale mu dokopaliśmy.
Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can.
Ah! Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde.
Uhu! Wkurza mnie Cartman. Z tego co wiem, to potem nie można go zabić, więc co zrobimy?
Ugh!
A w każdym razie pobić, żeby się popłakał.
If that was a power attack, how come Clyde isn't crying? Let's go!
Jeszcze raz, co to za turówka?
Ah!
Mamy 3 tury, on 0.
Super weak, dude. I don't even want to think about what I just witnessed.
Mega żal.
Let's move on. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the balls. Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your balls.
Dobra, czas się obronić.
Prepare yourself. Ah! Yeah, that's what I'm talking about!
O, te.
Dude, you're already way better than Clyde.
Od razu byłem lepszy niż Clyde, bo nie jestem nim.
All right, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short. <laughs> PP. <laughs> If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde!
Pipa. Super nazwa.
Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP! Douchebag, use your mage ability to make Clyde pay for insulting the king.
Ja tam bym to nazwał Mana? Czy coś? No nie, no ale dobra, to Cartman, tak? W ogóle patrzcie, jaki mamy fajny znaczek, taki maga.
Come on, fight!
Oddech smoka. Usmaż swój cel strumieniem ognia. Przy idealnym wykonaniu wywołuje efekt podpalenia. 6 pip to kosztuje. Wow.
Dick.
Cio! Ale go pocisnęliśmy.
Way to wipe that smile off his stupid face, douchebag.
Patrzcie, jak fajnie tańczy.
Now do it one more time. Finish him! What? I was going easy. Take this.
Ale się bronimy pięknie.
I dodged that.
Jak on mógł zrobić unik, jeśli atakował? No to trzeba go spalić za pomocą pipy.
Didn't count. <laughs>
<laughs> No, popłakał się, ojej. Patrzcie, pipa jest pełna.
Dude, that was awesome! You were all like, beam, and Clyde was all like, nah, nah.
Nieprofesjonalna. A w ogóle, czy on mówił nie po polsku?
<laughs> Okay, you prove yourself worthy, douchebag.
Czy mi się wydawało?
Now come inside the war tent and I shall let you see the relic.
Do, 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 do.
Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The relic for which human and elf are willing to die. The Stick of Truth. Just 2 days ago, we took the stick back from the elves. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at.
A ja mogę. <laughs> Lamus.
Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom costs $9.95 for the first week, $4 of which is tax deductible.
Walcie, to Warcraft?
Alarm! Alarm! Alarm!
Someone has sounded the alarm!
Alarm, alarm, alarm!
What is it?
Butters, na pewno.
The elves are attacking!
Kto inny mógł wywołać alarm?
Oh my god! Defensive positions!
Ej, co to za dziwny ork? Stałem, że ci... Na koniec się nazywałem? Elfy to będą... O, fajnie mapa. Że te elfy to tak naprawdę będą, nie wiem, jakieś...
Douchebag, come help us!
Tekturki, albo takie lalki dziwne, bardzo dziwne.
Man the gate! Don't let them through! Give us the stick, humans! Fuck you, Drow Elf! Come and get it! Clyde, guard the stick of truth while we defend the fortress! Aye, aye! Aye, aye, we're not playing pirates, Clyde!
Lamus.
Douchebag, this is your chance to prove yourself. Hold off the asshole elves at all costs!
The stick is ours.
Kogo pierwszego? No wybierzcie, wybierzcie, dobra, ja wybiorę tego.
Ah!
Haha, dostał w dupsko.
Do it, douchebag. Kick these elves' asses. You're wounded, douchebag.
Ale mocno zadaję te.
Potions will heal you. Here.
Jak jestem... Jaki jestem ten ranny jakiś. Ale patrzcie, jakie fajne te serowe chrupki. Fajna miksturka. Proszę tego.
The rules say you can have one potion every turn. I asked for 5, but this was a compromise. This guy's fast, douchebag. Try to block all his attacks.
Po to ci 5.
Feel my wrath.
Jeśli...
Okay, if you block all the attacks, you get a counterattack.
Dawaj go w dupsko.
Look at your enemy on the ground, weak and helpless.
Dawaj go w dupsko.
Kick the shit out of him.
A masz w dupala, ale wiem, że to lubisz. Tak jak moja matka.
Awesome, you kicked his helpless ass. Now finish off these elves in the name of the Wizard King.
Znaczy, matka tego nowego, nie? Bezimiennego. Dekla. Czas ich usmażyć. Oddech smoka!
You suck.
Jeszcze zostało nam 7 HP. A, dostał w dupala. Lubi to. No to co? Zjaramy go. Oddech smoka i po tobie! No i poleciał popłakać się do mamy.
Great job, douchebag.
Dobrze zbił dekle, co? Lepiej niż jakimś Cartmanem.
Ah!
Patrzcie, coś mamy.
Oh, hamburgers.
Stara rękawica baseballowa.
Ugh.
No jak zwykle mnóstwo hajsu.
Butters! Butters, you're
Zabili nam.
Oh, shit.
losing! Stop losing!
Ej, patrzcie, mamy łuk frajera.
But I don't want to make him feel bad.
Zabijmy tego. Nie, nie bij kotka!
Hey, that hurt.
Ej, ale on lamersko wygląda, nie?
You got this, douchebag.
No, w końcu to larp.
What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass.
A ma... Ała, to bolało. Ale gnój.
<laughs> Oh, man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that.
Chodź, szmato.
You need to try a different tactic to damage him. Look at that archer hiding behind his friend like a wuss. Switch to your arrows, douchebag. Snipe that little bitch.
Bardzo chętnie. Ja tam bym go zjarał, ale to tam.
Sweet, now you can hit the guy in the back. Go for the pink mist.
Ła!
Douchebag, use your arrows.
To było piękne.
Take out the archer. Do what I say or you can't play anymore.
Ciua! To było piękne.
Yeah, bitch, that's what you get for fucking with the Wizard King.
Widzicie?
Careful, douchebag. That guy's ready for your arrows now. You gotta try something else.
Ja chyba wiem, czego spróbujemy. Myślę, że wy też już wiecie. Oddech smoka! Fu! Oddech smoka! O! On się chociaż nie popłakał.
Great job, douchebag!
Dużo lepiej. Powinien tutaj teraz tak zatańczyć, nie?
Ow!
Zbierzmy lód. Elfie uszy.
Kick their asses, new kid!
Patrzcie.
I got your back!
Patrzcie na to. Fajne widoczki, nie?
Fight! Fight to the last man! Seriously, you guys!
Jesus Christ!
Dobra, a został ostatni.
That wasn't very nice.
O nie, czekajcie.
Ow!
Each one of you must fight as three of them!
Ah!
Protect me, douchebag, for I am the king, and the king believes in others
Oh!
Dobra,
fighting for...
Meanie!
uratujmy Buttersa Pekowsa. Bo to Butters, tak? Trzeba być dla niego miłosiernym. Ale ma fajny młotek.
Let's do this, douchebag. Okay, that guy has a shield. Shields are super weak. Just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly.
Okej. Magiczną różdżką go. Ziu!
Nice try.
Ziu! Jak my to zrobiliśmy?
Hell yeah, that's how you do it. The other elf let his guard down.
22?
Now's your chance. Power attack his armor.
Dobra, pozbędziemy się kijkiem? No okej. Nie jest taki jak prawdy, ale spoko.
You don't hit this bitch as hard as you can, her armor's gonna soak up all the damage.
No to daj mi oddech smoka! Dobra, chcę oddech smoka.
If that was a power attack, it was the weakest power attack in the history of power attack.
I zamknij się, Cartman. Będziemy musieli go wykończyć jak nic. Gniew szmaty!
Now!
Wow, to było mocne i szybkie strasznie. Gin szmato. I co? Jeszcze raz. A masz! A masz!
Stop it.
I jeszcze raz, gnoju!
Now!
O, ładnie obroniliśmy, co nie? Dawaj go teraz. Raz i dwa.
Oh, it's on.
I jeszcze raz, i raz, i dwa.
Quit it.
I jeszcze, i jeszcze.
You'll pay for that.
Kolejny to lubi, widzicie? Dziwny klimat mają w South Parku, no ale ja się nie będę już z nimi bawił, nie?
Oh, jeez.
Nie mam nic do gejów, żeby nie było.
Now!
I teraz po nim. Żegnaj szmato. O nie, sorry. Żegnaj szmato!
Oh.
Zwyciężyliśmy bitwę. Wygraliśmy wojnę. Patrzcie, jaki fajny wilkołak.
Drow elves, fall back! Fall back, I say!
Ktoś jeszcze uważa, że on wygląda jak frajer?
Yes! Awesome, dude! Take that, you asshole elves! Better luck next time!
<laughs> Oczyściliśmy się.
Na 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 na! We still control the universe! <laughs> It's God. What? The Stick of Truth. The elves got it. That was your one goddamn job, Clyde! To guard the Stick of fucking Truth! Clyde, you are hereby banished from space and time!
<gasps> Jak on może?
What? No! You can't do that. Yeah, I can! You're banished and lost in time and space!
Yeah, go home, Clyde.
O, to smutne. A potem się uśmiecha, jak będzie zmieniać.
You fought bravely on the battlefield, douchebag.
Yeah, this new kid may be a douchebag, but he sure can fight.
Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now. The Stick of Truth has been stolen, and we must assemble our entire army in order to get it back.
But our three best warriors still haven't reported for duty, my king.
Our newest member can take care of that. Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Token, Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now. But beware, the lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders.
O nie, szóstoklasiści!
Be sure you're well equipped.
<gasps>
Now go! And send my warriors here! Butters, go with him.
O, poziom drugi. Zobaczmy. Coś mamy chyba. Drużyna, Ken. Fajne te, nie? Butters, Ken. To ma <laughs> fajny ten, oczarowanie. Bardzo fajne, nie powiem. Kolekcja. O, czyn Pokemony. To chyba takie coś, co tam było na drzewie. Dużo tego. Zadanie. O, fajnie. Jesteśmy tu, a mamy się dostać tu. Słuchajcie, skarby. O! Patrzcie, możemy nawet patrzeć, gdzie są jakieś skarby. Tu sobie możemy patrzeć za... Oj, gdzie zadanie? Fajnie od razu. Bardzo fajna opcja, powiem, nie powiem, nie powiem. O, mikstura odrodzenia jaka fajna. Chętnie bym zjadł taką miksturę odrodzenia. Łuk frajera. O, modyfikuj. <gasps> O, nie możemy niestety. A szkoda. To powiem wam, że takie czarne oko to dla lamusów, nie? Pff. Dobra. Coś jeszcze? O, mamy dwóch nowych znajomych. Fajnie, fajnie. A możemy coś robić może z poziomem? Pipa nam podskoczyła, widzicie? Chyba już nic nie możemy więcej. Ej, możemy, patrzcie. Ej, fajnie, fajnie. To, a to co? Nie, to wolę to. Kup. O, tak. Teraz będzie jeszcze lepszy nasz atak smoka. No dobra, ludzie.
To jest koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się... O, właśnie, jeszcze lód zbierzemy. Kaska, kaska. Mam nadzieję, że wam się podobał. Bo powiem wam, że mi gra jak na razie bardzo mi się podoba, a mimo, że nagrywam to czwarty raz. Zobaczcie, jak się dla was poświęcam. Dobra, to co? Siemanko. Adios, amigos. Widzicie, on też wam macha. Pa, pa.